Ellie? Ellie. Przykro mi. Jesse! Są tutaj!
Hej.
Hej.
Może usiądę.
Jasne.
Maria chce, żebyś coś zjadła.
Nie powstrzyma nas.
Gdyby dała nam ludzi, z którymi mielibyśmy szansę, nie miałby kto bronić Jackson.
Więc ujdzie im to bezkarnie.
Kto tak powiedział?
Na to przecież wychodzi.
A jeśli znowu zaatakują łowcy?
Pierdolisz tak samo jak ona.
Bo może ma rację.
Gdyby chodziło o nas, Joel byłby już dawno w drodze do Seattle.
Nieprawda.
Oczywiście, kurwa, że prawda!
Nie mamy nawet pewności, czy oni w ogóle są z Seattle.
Front Wyzwolenia Waszyngtonu. Nie to mieli na naszywkach?
Kurtki mogły być kradzione.
Co?
A co jeżeli się przenieśli?
Co ty mówisz? Wiesz co? Wyruszam jutro. Jeśli chcesz iść ze mną, to chodź.
Nie masz bladego pojęcia, w co się pchasz. Nie wiesz, jak liczna jest ta grupa, ile mają broni.
W dupie to mam. Nie przekonasz mnie.
Daj mi dzień. Pogadam z Marią. Okej? Na pewno nam kogoś przydzieli.
A jeśli nie?
To coś wymyślę. Jeden dzień. Proszę.
Dobra.
Okej. Okej.
Wejdźmy jeszcze do jego domu. Chcę coś stamtąd wziąć. Okej.